Siemandero, elo ludziska, z tej strony Mafioza. Witam was w kolejnym odcineczku z serii od zera do milionera. Nawet, ludzie, nie wiem, który to odcineczek jest, bo był miesiąc przestoju. Na kanale nic nie było, żadnego filmu ani nic w tym rodzaju. Ale o tym zaraz pogadamy. Dlaczego, co i jak. Pierwsze co, to dzisiaj sprzedajemy te trzy przyczepy. Dwie forsznitki i tą. Tamtą jedną sobie zostawię na razie. Zobaczycie dlaczego. To jest tak, 3,5 tysiąca, 181 dni, dobra. Tak są niepotrzebne i tak. O, 7000, no to ładnie. I za tą, o, też praktycznie tyle samo dni, bo to w tym samym dniu były kupywane na pewno. O, taki zastrzyk pieniędzy jest. Dobra, tu troszeczkę się podniosę. Oj, podniosę. O. Dobra, teraz tak, ludzie, kupujemy sobie przyczepy. Mi się wydaje, że to są nawet z oryginalnej strony, bo mam tyle tych przyczep, że normalnie szkoda gadać. Kupujemy sobie takie ładne. Tylko muszę je znaleźć. Bo myślałem nad tą, żeby sobie kupić. Ale jakoś mi tak za bardzo nie ciągnie. Także kupujemy sobie, o właśnie, takie. Taką jedną, taką, takie znaczy takie dwie. 31,5 tysiąca. Także bardzo ładnie. I jeszcze jedną. No i ładnie, 63 tysiące mniej, ale git. Fajne przyczepki, bardzo się podobają. Bierzemy kisiorka. No Jezu, aż wysiadłem. I lecimy. Teraz właśnie, bo telefon mi się włączył, dobra. Teraz właśnie dlaczego nie było, co i jak. Ludzie, tyle mam pracy teraz w domu i ogólnie w pracy, że normalnie szkoda gadać, tak? Bo no można mówić, że otwieram swoją taką małą działalność właśnie w domu. A działalność właśnie chodzi o to, że no malowanie i piaskowanie, tak? Tym teraz się będę też jeszcze zajmował. Mam taki plan. Mam trochę już pokupowanego, że tak powiem, sprzętu. Będę się tym na pewno się zajmował. Zobaczycie sami, o co mi chodzi, bo będą vlogi z tego właśnie. Przeważnie będą pewnie pod całą muzykę, w przyspieszeniu albo coś, ale to dopiero gdzieś, kurczę, mam zamiar ruszyć z tym od października, czy nawet od połowy października, bo raczej teraz jeszcze się nie wyrobię. Także zobaczycie. Na pewno zrobię jakąś prezentację tego wszystkiego, co mam.
Całego mojego sprzętu, bo teraz zakupiłem jeszcze sobie nową sprężarkę, tą co miałem, to ją sprzedałem. To znaczy sprzedałem, ale stoi jeszcze u mnie w garażu. Brachol ją zabrał. Ta moja mała jest za mała, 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 mała i mała wydajność powietrza. Tam jest tylko 206 litrów w niej. Niby tak jest napisane na zbiorniku, ale nie wiadomo, ile jest w tym prawdy. Teraz zakupiłem sobie sprężarkę 3-tłokową o wydajności prawie 700 litrów. No to jest wiadomo o wiele, wiele, wiele więcej powietrza. I do zbiornika dziś o pojemności mniej więcej 150 litrów. Tak gdzieś na pewno będzie. Także no akurat ładnie mi się to wszystko przyda, bo zapotrzebowanie na piaskarkę powietrza jest dużo. Teraz jeszcze właśnie myślę, rozmyślam nad tym, czy zrobić sobie samemu piaskarkę, czy lepiej kupić. By musiał zobaczyć mniej więcej, ile mi to cenowo wyjdzie, żeby zrobić sobie samemu, a ile żeby zrobić, żeby kupić, tak? O, sorry, pomyliłem się. Z tą sprężarkę praktycznie mam już gotową, tylko muszę kupić silnik do niej, bo ten silnik co mam to jest za słaby, nie daje sobie rady. Także no to silnik muszę kupić na pewno do niej. Także no mówię, wszystko w swoim czasie po kolei. Mówię, od października mam plan ruszyć, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to będzie. Także no zobaczycie sami, mówię, bo na pewno vlogi będą. Dwie roboty już mam na pewno. Na razie wam nie chcę zdradzać co konkretnie. Zobaczycie sami, co to będzie. Także mówię, na pewno akurat się GoPro przyda, bo do takich akurat prac to się na pewno przyda, na pewno będzie to fajnie wyglądało. Zobaczycie sami. Mówię, bo tego odcinka nie było, mówię, bo tutaj troszeczkę ruszam, mówię, z tą działalnością moją, tak bym to nazwał. I też, kurczę, mówię, tutaj teraz praca, w pracy też długo siedzę, wiadomo, jako mechanik, no to wiadomo, że troszeczkę więcej czasu schodzi, bo coś się spsuje, to siedzę nieraz, no kurczę, jak na popołudniu, to do tej 23, bo dłużej nie siedzę z kumplem. Takiego mam kumpla, już takiego zapoznanego porządnie. Spoko, spoko, kurde gościu wam powiem. Także no, mówię, tam nie narzekam, robota nie jest ciężka. Także na spokojnie ze wszystkim, ale mówię, no wiadomo, coś za coś, tak, praca, a kasa, wiadomo. Teraz miałem 3 dni urlopu, bo tam kogoś szkolili, to poogarniałem sobie koło chaty, ogólnie dom malowałem akurat przez 3 dni.
Także akurat, co mi dał ten urlop, jak właśnie tu koło domu robiłem, wiadomo. Dzisiaj miałem też jeszcze iść, ale mówię, dzisiaj sobie odpocznę, bo jutro na popołudnie do roboty. Także mówię i wam dzisiaj nagram, mówię to, dlaczego nie było odcinków przez ten miesiąc. Ogólnie odcineczek jeszcze właśnie wleci dzisiaj, czyli w niedzielę. Także akurat no będzie taki troszeczkę krótszy. Sobie zacznę tutaj żniwa na tym polu, bo to pole będzie powiększane. I też miałem ruszyć właśnie z live'ami, tak jak wam gadałem, tak, no ale sami ludzie, no widzicie, no że nawet nie mam czasu kiedy nagrać. A z live'em też kiedy no, nie mam za bardzo ruszyć, tylko z live'em jest tyle lepiej, że no niczego sklejać, ani nic w tym rodzaju. To jest jedyny plus. No teraz w tym tygodniu na pewno nie dam rady. Miał być wczoraj live, ale no troszeczkę pracy mi się więcej zebrało. W takim temacie, że poogarniałem jeszcze koło chaty, mówię, bo w tygodniu nie będzie mi się chciało, nie będę miał na pewno kiedy. Także się za to wziąłem, no to zeszło też mi do wieczora. Chciałem troszeczkę, wiadomo, posiedzieć. Wiadomo, wiadoma rzecz. Także dzisiaj akurat co troszeczkę mówię, nagram sobie ten jeden odcineczek. Aha, złóż, złóż się. O Jezus. O, o to mi chodziło. My troszeczkę sobie pozżniwujemy. Chwilkę chociaż. Akurat mówię, żeby odcineczek jeszcze dzisiaj skleić i wam go wrzucić. Także ludzie, mówię, no będzie się działo, będzie się działo, zobaczycie sami, o co mi chodzi. Bo ogólnie chciałem otworzyć specjalnie właśnie do tej pracy drugi, trzeci kanał ogólnie, bo tamten kanał jest taki zapomniany, bym troszeczkę powiedział. Może na tamtym kanale coś będzie, zobaczymy. Może na tamtym kanale... O kurde. Tak jest, na słomę. Może na tamtym kanale zmienię nazwę tego wszystkiego, może tamten odcinek usunę. Zobaczymy, może na tamtym kanale by wpadały odcinki właśnie z tej mojej pracy. Zobaczymy, jak to będzie. Jak to wszystko wypali mi. Na pewno mam, mówię, tak jak wam gadałem, mam dwie rzeczy. No duże rzeczy, zobaczcie, bo nie chcę wam zdradzać jakie. No wiadomo, będzie najbardziej się będę opierał właśnie na piaskowaniu, malowaniu, że powiem, rolnictwa, tak? Maszyn rolniczych. Na pewno. Także no mówię, na pewno te dwa banery będę musiał jakieś sobie zrobić, ale też myślę nad jakąś firmą, która właśnie takie coś drukuje. Także zobaczymy. Troszeczkę kasy już w to włożyłem, ale mam nadzieję, że to wyjdzie wszystko na plus, bo jest interes bardzo opłacalny. Też właśnie tutaj mi się właśnie kumpel, no praktycznie z rodziny od kuzynki mi się pytał, czy mu lawetę wypiaskuję. No to wiadomo, po rodzinie troszeczkę pójdę po teności, ale no bez problemu, nie ma problemu, tylko mówię, tą sprężarkę muszę sobie zrobić, tak żeby to w miarę wszystko jakoś poogarniać. To wszystko sobie na dniach ogarnę, bo będę miał kasę.
Bo właśnie wujas mi jeszcze ze budowy nie oddał. Nie są to duże pieniądze, ale na piaskarkę w razie czy miał kupić, czy miał zrobić, to na pewno mi wystarczy. Także akurat to, co dostanę, to na pewno sobie, kurczę, poogarniam wszystko. Akurat to pole, już tak zmieniając temat, to pole mówię, zrobimy sobie na odcineczku, żeby sobie tutaj... Dobra ludzie, jestem, kurde, bo... No halo, co się teraz stanęło, że nie mogę skręcać, no. Urwało nagrywanie, ale już jestem z powrotem, miałem chwilowe problemy, bo kamerki nie widziałem. Ale to nic, mówię, to pole co zrobię, mówię, teraz właśnie to troszeczkę pożniwuję, ewentualnie dokończę resztkę poza odcinkiem. Bo jak będzie troszeczkę czasu, to troszeczkę to pole powiększyć, wiadomo. I też ogólnie ludzie, o, teraz też mi się wspomniało, akurat odcinek nie będzie taki bardzo przynudzający. Też na pewno wielu z Was usłyszało to, że wyjdzie nowy DLC Claasa. Także na pewno sobie kupię, zależy jeszcze ile ono będzie kosztowało. Bo do 50 zł to na pewno je kupię, ale na pewno o wiele droższe będzie. Zobaczymy, nawet tam do te, no już tak bym powiedział, nawet do tej stówy to też bym kupił, ale powyżej stówy to na pewno nie będę kupował. To bym lepiej wolał sobie kupić Andersona dodatek. To na pewno zobaczymy. Jak będzie nie bardzo drogie Claas DLC, to na pewno kupię Claasa, a jak nie, to już postanowiłem też, że Anderson dużo nie kosztuje, bo on chyba 40 zł kosztuje. Już tak na przeliczeniu na nasze. Także zobaczymy, jak to będzie, bo Anderson też by się przydał, bo nie da się ukryć. Bo właśnie tamta nowa, nie, uprawa nie, ale te nowe maszyny, które są, które one tak fajnie wyglądają, także no zobaczymy, jak to będzie. Także kurczę, akurat odcineczka gdzieś będzie z 15 minut, akurat dojadę sobie w tamtą stronę, się wysypiemy i będę sobie kończyć, bo dzisiaj chcę sobie taką luźną niedzielę zrobić. Także mówię, ten odcineczek dostaniecie dzisiaj na pewno do godzinki 13-15. Zaraz go lecę od razu sklejać. Na spokojnie. Aha, też fajnie było. Czas. Poczekajcie. O. Zapomniałem czasu. Na 15, ale git.
To ładnie sypie. Nawet nie wiem, czy to było nawiezione. Ale mniejsza z tym. Na koncie ładnie się trzyma 240 tysięcy. Także nieźle. Akurat odcineczek będzie taki, jaki chciałem. Też mi się właśnie ten Claas jeszcze mi się wspomniał. Także pół biedy. Dobra, my to wyłączamy. Stój. Dobra, otwieramy rurę. Dobra, se tu, oj, se wyskoczę. I weźmiemy se. Otworzymy plandekę, odpalimy kejsiorka. O Jezu, przez to nic nie widzę. Dobra, może być na pierwszą. Dobra, to sobie lepiej kombajnem podjadę. Halo, no nie mogę wsiąść z tej strony, no kurde. O, bardzo pięknie. Sięgnie. Nie sięgnie. Daleko brakuje? O kurde, daleko. Dobra, to my tutaj się nadajemy. O, bardzo pięknie. Bardzo pięknie. O, tak jest. Bardzo pięknie. No także co ludzie, w tym odcineczku takim, bym powiedział, informacyjnym, na pewno jakiś tytuł będzie coś o informacjach. Na pewno w 100%. Także co ludzie, w tym odcinku by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję. Także co? Trzymajcie się, na razie, cześć. Nie obiecuję, że będą odcinki w dzień w dzień, ale się będę starał. Także eluwa.